Figowiec właściwy. Liście żółkną. Owoce się powiązały, ale w większości, poza tym jednym, nie są jeszcze dojrzałe i są solidne szanse, że się nie wyrobią, bo już liść tak nie produkuje jak wcześniej. Tak się prezentuje owoc po zerwaniu w przekroju. Pyszny, słodki. Zabrakło mu miesiąca ciepła. Nie jemu, tylko całej roślinie, żeby ta reszta zdążyła dojrzeć. Po ostatniej zimie dwa pędy, najbardziej oddalone od budynku, zmarzły. Zostały tylko tam, widać, dwa grube. Ale ten jeden coraz bardziej idzie na wysokość. Ma już pod 2 metry.